Witajcie kochani w kolejnym odcinku serii Otulona zapachem, tym razem zima 2020. Wiem, że są tutaj zwolennicy tej serii, wiem, że są świeczkomaniaczki, w związku z czym, jeżeli chcesz posłuchać o tym, co mam do powiedzenia na temat świec takich już zimowych, klimatycznych, świątecznych, zasiądź wygodnie, zabierz sobie coś dobrego do picia, a my zaczynamy. Dobrze, kochani, bez takiego zbędnego wstępu powiem tylko, że ci, którzy dłużej mnie oglądają, zapewne wiedzą, że jestem miłośniczką marki Yankee Candle, ale lubię również robić sobie takie odstępstwa, poszukiwać takich nut zapachowych, których nie odnajduję właśnie w marce Yankee Candle. W związku z czym tutaj pierwsza świeca i druga świeca będą marki Kringle. I pierwsza świeca to będzie Christmas, po prostu święta. Powiem Wam, że to jest zapach obłędny, ale tutaj muszę powiedzieć Wam jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie musicie z tą świecą uważać. Niektórzy mogą czuć totalny zawrót głowy, dlatego że ona jest świecą, która jest mocno perfumeryjna. Te świece zdecydowanie będziecie czuć w całym mieszkaniu. Ja nie mam zbyt takiego oczywiście wysokiego mieszkania, ale mimo wszystko, jak ja ją odpalę, chociażby tutaj w moim studio, to powiem Wam szczerze, jak przechodzę korytarzem do łazienki, czy wchodzę do mojej sypialni, to czuję tę świecę. Ona jest bardzo intensywna. I teraz skupiając się na zapachu, który tutaj ja wyczuwam. Moi drodzy, zdecydowanie będą to zapachy drzewne. Wiem, że w wielu opisach właśnie jest też zapach taki typowo mroźny, zimowy, takie nawet <laughs> nieraz jest używane określenie taki mroźny wiatr. Natomiast ja bym powiedziała, że być może rzeczywiście coś z tego ma ta świeca, ale ja tutaj ewidentnie czuję zapach żywicy. Żywicy, którą pokryte są drzewa, i ten taki lepki, ta lepka ciecz, która wychodzi z drzewa. To jest właśnie taki mocno intensywny zapach drzewa. Przepiękny. Tyle tylko, że jest bardzo intensywny i tak jak Wam powiedziałam na samym początku, musicie uważać z tym zapachem, bo niektórzy nie poradzą sobie z tą świecą. Czy on jest mocno świąteczny? Jest w klimacie świąt, ale ja bym nawet, wiecie co, ja bym go też mogła podciągnąć nawet pod zapach listopadowy.
Czyli ten jesienny, gdzie już zaczynamy naprawdę otaczać się takimi ciepłymi, mocnymi zapachami, które nas właśnie wprowadzają w te chłodniejsze miesiące naszego roku. Świeca 109 zł. Znalazłam ją chyba w dwóch miejscach. Zazwyczaj kupuję na Zalando, ale niestety tam nie było tej świecy, więc nie wiem, czy te świece się po prostu tam szybko tak wyprzedają, czy o co chodzi. W każdym razie świeca Kringle Christmas jest przecudowna. Najlepiej będzie się sprawdzała zapewne w takich większych mieszkaniach, bądź też nawet jeżeli macie jakieś takie salony kosmetyczne, fryzjerskie, to tam też rzeczywiście ta świeca będzie idealną, może inaczej, idealnym dopełnieniem, wypełnieniem tej przestrzeni takiej luksusowej i rzeczywiście ta świeca będzie wprowadzała Waszych klientów w piękny nastrój, i ten przedświąteczny, i ten taki właśnie lekko glamour. Druga świeca, również Kringle, ta już jest bardziej bliższa świąt. Poczekajcie. Zdecydowanie. To jest zapach, który się nazywa Jingle All The Way. No, to jest rzeczywiście zapach, w którym będziecie czuli przyprawy, ale przyprawy te bardziej kwaśne, ale również te takie drzewne, czyli kardamon z tych kwaśnych, kardamon, troszkę wanilii, pieprz czarny. No, na pewno będzie też, bo to nie jest oczywisty zapach, to jest taki zapach, który możecie sobie odpalić albo inaczej się najlepiej sprawdzi w salonie, przy choince. Choinka będzie uzupełniała ten, jeżeli macie żywą choinkę, będzie uzupełniała ten zapach tej świecy, natomiast on również idealnie będzie się sprawdzał w garderobie, będzie idealnym uzupełnieniem łazienek, ponieważ to jest taki nieoczywisty zapach. Zapach, który moim zdaniem troszkę mi przypomina, wiecie co, taką drewnianą chatę, w której pali się drewno, w której czuć różne zapachy z takich pól, trochę świeżo przyniesionego, narąbanego drewna, trochę świerku, no ale głównie tak naprawdę to są takie drzewno, lekko owocowe zapaszki, nawet tak, może bym się nawet pokusiła, wiecie co, określenie, że lekko cytrusowe, takie cytrynowe wręcz. Ale jest przepiękny. I mówię, on jest taki trudny do określenia, bo on nie jest taki jednolity.
Jak widzicie, już dość sporo wypaliłam tę świecę, bo ja ją trzymałam tutaj u siebie w studio, więc powiem Wam szczerze, że tak naprawdę po odpaleniu tej świecy ona nie jest tak mocna jak ta Christmasowa, ale jest równie intensywna w swojej złożoności, więc jak najbardziej mogę ją Wam polecić. Przeniesie Was naprawdę w magiczny świat, uwierzcie mi. Ktoś kiedyś mi powiedział, że jak może świeca przenieść w magiczny świat wyobraźni, bajki i tak dalej. Słuchajcie, każda osoba, która chociaż raz odpali świecę i naprawdę zamknie oczy i spróbuje się na chwilę wyłączyć z tego naszego świata, spróbuje choćby na chwilkę przenieść się do swoich myśli, do swoich marzeń, uwierzcie mi, że poczuje właśnie tę magię. I to nie chodzi o to, że teraz mamy ten magiczny okres zimowy, przedświąteczny, ale w jakimkolwiek okresie byście nie odpalili świecy. I naprawdę, jeżeli się odprężycie i zaczniecie myśleć o miłych rzeczach, to to samo, ta magia z tej świecy sama do Was po prostu przyjdzie. Te świece również znalazłam w cenie 109 zł. Ja myślę, że jak po prostu wpiszecie sobie w wyszukiwarkę, to mnóstwo tego wyjdzie Wam, wyskoczy. Polujcie też na różnego rodzaju promocje, bo no, nie będę ukrywała, to są drogie świece, a skoro możecie sobie zaoszczędzić, dlaczego by nie? Ale to jest już taka mocno świąteczna świeca, która będzie Was wprowadzała w świetny klimat właśnie świąt. Kolejna świeca to już będą świece Yankee Candle. To jest świeca Icicle, nie wiem, czy ja dobrze czytam. Przepiękna. To jest chyba jedna z tych takich pierwszych świec, które kupiłam sobie i powiem Wam, że przepadłam. To jest jedna z takich, znaczy to już jest chyba drugie albo trzecie moje opakowanie, bo powiem Wam, że staram się te pierwsze świece, które skradły mi serce, dzięki którym pokochałam właśnie Yankee, staram się co jakiś czas dokupować sobie. Ja wiem, że niektóre serie się po prostu kończą, niektóre zapachy znikają w ogóle z rynku, a szkoda, bo ja wiem, że oczywiście Yankee chce się rozwijać, chce iść naprzód, chce zmieniać kompozycję, chce robić coś na bazie starych, dokładać jakieś też nuty zapachowe, ale uważam, że to jest bez sensu. Bardzo często te marki, w ogóle marki psują swój produkt, dodając coś, a niestety likwidując stare produkty, bo one są po prostu dobre. Są dobre, one się bronią same i nie potrzeba im dodatkowych eksperymentów zapachowych. Ale dobrze, wracając do świecy. Świeca, która przepięknie będzie Was przenosiła w las. W las taki iglasty, być może troszeczkę, nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście do czynienia, czy w ogóle wąchaliście, mieliście w ręku taką zmarzniętą jarzębinę, która gdzieś tam po rozkruszeniu, gdzie jeszcze tam kawałki lodu w środku były w tej jarzębinie i to jest taki też specyficzny zapach. I tutaj ja rzeczywiście to czuję. Czuję również oczywiście wszystkie drzewne zapachy. Na pewno też będziecie tutaj czuli żywicę. Wiem, że mało tutaj jest określeń, w ogóle na jakiejkolwiek stronie byście nie weszli, jest mało określeń właśnie zapachu żywicznego, ale tak, to jest zapach, który również będzie ociekał taką żywicą, takim świeżym tym sokiem, który wydaje z siebie drzewo. No dla mnie to jest, no, oczywiście jak najbardziej tutaj też jak się wczujecie i tak przeniesiecie się jak gdyby też w tą wyobraźnię tych wszystkich doznań mroźnych, to też tutaj możecie poczuć takie mroźne powietrze. To jest coś niesamowitego. Ktoś, kto chociaż raz zimą był w lesie, na pewno będzie wiedział, co mam na myśli. To jest zapach, który ciężko jest odwzorować, który ciężko jest opisać. To są tak nieziemskie zapachy, tak przepełniające, że no nie ma innego określenia, po prostu jedno określenie: zimowe powietrze, mroźne zimowe powietrze. Jeżeli chodzi o tę świecę, ja ją już znalazłam za 99 zł, więc wszystkie linki będziecie mieli na dole, ale sięgnijcie sobie po tę świecę, bo jeżeli pragniecie wprowadzić się już w taki mroźny klimat, to jak najbardziej ta świeca sobie z tym na pewno poradzi. Kolejna świeca Yankee Candle to już jest świeca z typowej takiej alpejskiej, christmasowej, świątecznej kolekcji. I to jest Candlelit Cabin. Candlelit Cabin. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, w razie czego poprawcie mnie. I tutaj tak, to już jest zapach prawdziwego mężczyzny po kąpieli, takiego, to mi nawet, wiecie co, ta świeca przypomina jakiś markowy żel pod prysznic, przepiękny, nomen omen. Ale co tu poczujemy? Wszystkie męskie zapachy, czyli paczula, ambra. Na pewno będzie tutaj też okraszona ta świeca gałką muszkatołową, pieprzem.
No tu nawet wiecie co, mogłabym się pokusić o określenie, że zapach whisky i cygara. Więc to są takie zapachy, które ta świeca w sobie chowa. Przepiękny, zdecydowany, mocny, intensywny, więc na pewno nie dla każdego się nada. Natomiast jeżeli lubicie takie właśnie męskie, typowo męskie, twarde zapachy, to ta świeca Was urzeknie. Zdecydowanie. Ja ją już znalazłam w cenie 76 zł i uważam, że to już jest świeca, która przepięknie będzie balansowała na pograniczu zwykłej zimy, końca listopada, a już taka mocno też poświąteczna, gdzie już te wszystkie emocje, wszystko opadło i wtedy przepiękny, urokliwy wieczór przy odpalonej świecy. To jest taka namiastka właśnie takiego oddechu pomiędzy tym, co już się skończyło, co wykonaliśmy, a co jeszcze nas czeka. To jest taka świeca troszkę nieprzewidywalna, ale przecudna sama w sobie. Nie wiem, czy zrozumieliście, o co mi chodzi w tym opisie, ale kiedy zamykam oczy, wąchając tę świecę, to właśnie widzę taki obrazek poświątecznego, takiego ucztowania we dwoje, totalnego odprężenia, chilloutu i wszystkich dobrych rzeczy, z czym może Wam się kończyć koniec świąt, zakończenie pewnego etapu, koniec roku, taka chwila wytchnienia i oddechu. I na koniec pozostawiłam taką wisienkę na torcie. Świecę, która przepięknie oddaje słodki klimat świątecznych słodkości. A jest nią oczywiście Yankee Candle Sweet Honeycomb i to jest ta seria 1969 i powiem Wam, że jest to świeca, która zamyka w sobie naprawdę mnóstwo słodkości. To jest miód i mleko. Tak krótko, jeżeli miałabym ją określić. Przepiękne plastry, przecudne plastry miodu. Takie nawet, o właśnie, słony karmel bym powiedziała. Mogłabym tu się nawet pokusić o określenie, że tutaj czujemy orzechy, które są w tym nugacie oblepione. Też taki lekko orzechowo-mleczny zapach. Przecudne. To jest po prostu cymes nad cymesami. Ktoś by też nawet mógł powiedzieć, że to świeca, ok, może być świąteczna, ale również i Taka halloweenowa, gdzie też okraszamy czy to ciasta dyniowe, czy jakieś inne wypieki miodem, karmelem i ona też będzie nam przypominała właśnie ten okres taki zimowy, jesienny, ale dla mnie to jest stricte świeca taka już świąteczna. Taka, która zdecydowanie będzie nas idealnie nastrajała, wypełniała tuż przed świętami. Jest to bardzo słodki zapach, więc jeżeli są tutaj miłośnicy właśnie słodkich zapachów, takich nieoczywistych, a zarazem oczywistych w swojej maślaności, w swojej słodkości, to z całą pewnością pokochacie tę świecę. Ja przez przypadek tak naprawdę na nią trafiłam. Najpierw miałam wosk i stwierdziłam, że skuszę się po prostu na duży słój, bo dlaczego by nie? Skoro ten wosk mi dał tyle przyjemności, to świeca z całą pewnością. I już zaczęłam ją odpalać i tak staram się ją, wiecie, dozować. I powiem Wam, że ta świeca idealnie komponuje się tuż przed ubieraniem choinki, w momencie, kiedy chcecie się wprawić w taki cudowny nastrój właśnie świąteczny. Także Sweet Honeycomb jest idealna pod względem słodkości i magicznych wypieków. Jeżeli chodzi o cenę, znalazłam tę świecę na Zalando właśnie za 70 zł. Tak jak powiedziałam wcześniej, wszystkie linki znajdziecie na dole w opisie. Dlatego bardzo Was proszę, żebyście czytali opisy, bo wiem, że czasem pytacie o rzeczy oczywiste, o których Wam mówiłam, bądź też mówię w filmie, a tam na dole, jak rozwiniecie sobie opis, wszystko jest wypisane, czasem podlinkowane. Dobrze, kochani, i to by było wszystko w tej serii. Mam nadzieję, że przedstawiłam Wam te zapachy możliwie najlepiej, jak tylko potrafiłam. Mam nadzieję, że poczuliście chociażby odrobinkę tego, co ja czuję w tych świecach. Być może Was zainspirowałam do tego, żebyście sięgnęli chociażby po woski tych nut zapachowych, żebyście sami się przekonali, czy te zapachy są dla Was, czy te zapachy spełniają Wasze oczekiwania. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jakie Wasze są ulubione świece, bądź też jakie nuty zapachowe świec lubicie właśnie na ten okres przedświąteczny, na ten okres zimowy.
Ja tymczasem, kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Cieszę się, że mogłam po raz kolejny nagrać serię Otulona zapachem. Wiecie, że ubóstwiam, kocham świece. Nie może takiego filmu u mnie zabraknąć na kanale, więc mam nadzieję, że usatysfakcjonowałam wszystkie osóbki, które są ze mną w tej serii od samego początku, kochają te zapachy, kochają świece, kochają Yankee Candle, ale jak widać nie tylko. Więc kochani, ja Was mocno przytulam, ślę do Was przepiękną, przecudowną energię, wszystkie zapachy zamknięte w tych słojach, żebyście poczuli odrobinkę magii zimowego nastroju. Więc co, moi drodzy, widzimy się w następnym moim filmiku. Do następnego! Ciao!